Cześć, cześć, z tej strony Kłosek. Słuchajcie, kurwa. Przyjechałem na swoje ulubione miejsce. Na te oczko. Troszkę dzisiaj pogoda do dupy, wieje. Zimno. Ja się właśnie ubieram w wodery. Ale słuchajcie, nie wiem, czy dojdę dzisiaj. Nie wiem, czy uda mi się dojść do swojego miejsca. Jest tak podniesiony stan wody i taki nurt, co wam zresztą zaraz pokażę, że nie wiem, czy tam dzisiaj dojdziemy. Dobra, słuchajcie. Teraz wracamy. I to jest najgorsze. Tam nic się nie udało złapać, więc idę tam po krzakach porzucać. O, i tutaj jest bardzo mocny nurt. Pamiętajcie, że w takie miejsca wchodzicie na własną odpowiedzialność. Jest to dosyć niebezpieczne, bo taki nurt może szybko podwinąć nogę i pociągnąć. No ale wiemy, którędy iść, gdzie jest płytko i staramy się w poprzek nurtu, żeby go rozbijać.
Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest dobre, że gdy stawiamy nogę w poprzek nurtu, gdy on sunie na nas, to go rozbijamy. A gdy stawiamy nogę tak, to mamy większą powierzchnię. Łatwiej jest też nas podciąć. No a tak to jednak stoimy troszkę mocniej, wiecie, na nogach. I jest troszkę pewniej i lepiej. Pamiętajcie też, żeby uważać, jeżeli wchodzimy do wody w woderach, bo jeżeli nie daj Boże się gdzieś przewrócimy, to wiadomo, jak działają wodery, że to jest taka kotwica. Najlepiej, jeżeli lecimy do tyłu, to od razu nogi wziąć do siebie, nie wpuszczać tej wody aż do samych stóp. No i próbować płynąć do brzegu na plecach. Dobra, tu już mocniej czuć ten wiatr niż w tamtym miejscu. No nic, trzeba chociaż tutaj popróbować przy brzegach spod burty coś wyciągnąć. Pytanie tylko, czy się uda. Tu była ta wysepka, wzdłuż wysepki teraz rzuciłem. No i dobra, słuchajcie, było pierwsze branie z opadu. Wydaje mi się, że to mały szczupak był, mały jakiś zęb zostawiony. A chociaż jakieś branie było, coś się zadziało. No i wziął z opadu. Także popróbujemy jeszcze. Może akurat coś wpadnie. No i pierwszy jest i to w krzaczkach był. W krzaczkach sobie stał. Dobra, chyba się nie zerwie.
Mały szczupaczek. Ale gumę zażarł, patrzcie. Dobra, wezmę. Patrzcie. Szczupak zażarł całą gumę. Jeżeli nie możemy jej wyjąć środkiem, to lepiej wyjąć sobie ją przez skrzelo. Guma jest uratowana. Szczupaczek nie jest przynajmniej ranny. Latuje do wody i poszedł od razu. Od razu uciekł. Jest kolejny jakiś szczupak. Gdzieś mi tu po roślinach łazi. No, ten może będzie większy troszkę. Ale trzepie tu. Teraz rośliny. No, ten taki troszeczkę większy. Weźmiemy go sobie w podbieraczek. Chodź tam. O, jeszcze wyskakuje z wody. No, ten już taki będzie podwymiarek. Ten już będzie podwymiarek. O. Uwolniony. No i co, słuchajcie. No ten już bardzo ładny, no. Szwaby, patrzcie, jak się skurczybyk miota. Pijawki jakieś ma na sobie chyba. No bo nie wiem, co to jest. No ale to już będzie taki z 45 centymetrów. Może koło 50. Nie będę go brał w ręce. Nie chcę sobie smrodzić. Wypuszczę go przez podbierak. O. No i se odpłynął. No słuchajcie, może mnie tu być słabo słychać, bo wiatr wieje prosto we mnie. Ale tutaj sobie zszedłem. Trzeci rzut. I już było jakieś branie. Pewnie jakiś mały szczupak, ale branie było.
Ciekawa miejscówka tutaj porośnięta. Cała. Może coś się uda zaraz tutaj złapać. No nie. Krzaki w las brał dwa razy i był mały szczupak, ale strasznie, strasznie żwawy. Jak na takiego małego szczupaczka to był bardzo silny. Ale już. Nie, jest! Kurde, trzeci raz wziął. Widziałem teraz jak huknął. Może jeszcze brał czwarty raz. On jest chyba mega głodny. Słuchajcie, no 4 razy, żeby szczupak brał, to chyba drugi raz w życiu takie coś mam. Ale teraz to naprawdę rzut za rzutem on bierze. Czwarty raz, gdzie on już był na haczyku. Kurde, ta roślina mnie tak denerwuje. No i nie wiem, chyba już więcej nie weźmie. To byłby piąty raz już. Wiem, że on tu siedzi, kurczę. Dobra, patrzcie to. Wszedłem na drugą kładkę, żeby zobaczyć sobie, co tu się dzieje. No i słuchajcie. Jest. O nie, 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 nie wchodź tam, nie wchodź. Dobra, odczepił się. Odczepił się, bo wszedł mi w ten łańcuch. Ale był mały to. Nic tam takiego. Zobaczymy, może coś tu jeszcze stoi. No słuchajcie, przynęta tylko wpadła do wody. Gdzieś tam sobie dalej rzuciłem.
Jest kolejny szczupaczek. I nie jest w sumie taki aż bardzo mały, no. Ile on tu może mieć? Z 40 cm. Raczej ma. O, ładnie zapięty. Sobie górną wargę. Puszczaj. No, puszczaj gumę. Patrzcie jak skurczybyk, no nie chcę puścić. Puszczaj, bo mi całą gumę potniesz i tak mam ręce brudne. No, tak to może nie będę robił. O, no puszczaj, puszczaj, puszczaj. O, no i super. Oj, uciekaj. Do wody. Od razu sobie poszedł. Tu kurde normalnie z dwie pijawki miałem na ręce. Masakra. Dobra. Rzucamy. Rzucamy dalej. O, leciutki rzut zrobiłem. Dosłownie pod nogi praktycznie. A tu pistolecik. Dosłownie pistolecik. No to już jest taki kurde trzydziestaczek, ale niezłe kropki ma na karku. Fajnie to wygląda. No ale nic. Zmykaj. No i jest kolejny maluch. Nie wiem, czy ja do niego tu dojdę. O, nawet mi nie szkoda będzie. O, dobra. Nie chciałem powiedzieć, że nie szkoda będzie, jak się odepnie, ale mamy go. O, leciutko za wargę zapięty, dosłownie. Leciutko. O. No i taki maluch. Tutaj przy nogach wziął.
I poszedł. Poluję teraz na głębszej wodzie, na te większe, ale cisza. Nie wiem, gdzie są te większe. Przed chwilą, słuchajcie, tutaj branie miałem, aż się kurde przestraszyłem. Tylko widziałem, jak się zawinął szczupak. Nie wiem, gdzie on jest teraz. Jest. Chodź. O, jest. Kolejny maluszek. Ale śmieszne, patrzcie. Śmieszne kropki tutaj takie ma. Z jednej i tu z drugiej strony. Dobra, wypuszczam. Aj, pijawka kolejna. Strasznie coś one dużo tych takich pijawek mają. No i dobra. Udało się kolejnego złowić. Będę próbował dalej. O, patrzę. Jakiegoś kłusownika chyba tutaj mieliśmy. Ale widzę, że ktoś się tym dobrze zajął. Siatka pocięta. O, elegancko. Nie ma kłusowania, kurwa. A, no i co? Jeszcze jedna rzeczka. Znaczy ta sama rzeka, tylko na innym odcinku. Próbowałem coś złowić, no ale nie udało się. No, zastanawiam się, gdzie są te właśnie jesienne szczupaki. Kiedy one ruszą, kiedy złowię coś w końcu normalnego, a nie same jakieś małe pyrtki po 40 centymetrów, same niewymiary. No nic, ale będziemy próbować. Będziemy patrzeć, co się dzieje. I będziemy próbować złowić w końcu coś normalnego. Może w końcu zacznę łowić okonie. Się przybiorę do tego, bo coś mi to nie idzie. No nic, a w tym odcinku to będzie tyle. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym połamania. Cześć.